Zapraszam dzisiaj na film. Zobaczymy, czy to będzie jeden film z weekendu, czy więcej wrzucę. Zależy, co to będzie do nagrywania tak naprawdę, nie? Nie wiadomo.
No, jedzenie pierników.
Pierniki, no tak, ja będę jeść długo. <laughs> To będzie długi film. Ale na pewno spróbuję takiego piernika. I o, ta wieża. Ulica pod Krzywą Wieżą.
Jest Kopernika.
Czyli tam.
Ulica
O, ulica Kopernika. Fajnie. Fajnie tak zwiedzać sobie nawet Polskę. Niekoniecznie świat, świat też, ale fajnie tak w Polsce. To sobie do Torunia pojechać, to do Wrocławia, to do Katowic, nie? To do Wrocławia znowu, nie?
Gdańska.
Do Gdańska. O, toruńskie pierniki. Zobaczymy. O! Wiesz, że Katarzynki to ja jadłam, ja lubię. Katarzynki są z czekoladą.
Ładne zestawy.
Takie mamy fajne Katarzynki Kopernik Toruń. Chciałam spróbować właśnie takiego piernika innego, bo specjalnie tutaj przyjechałam. A to jest z marmoladą, tak? O, dobra, dziękuję. Dziękujemy bardzo. Ale fajnie, powiem ci. Spróbujemy już naprawdę pierników. Dużo spróbujemy dzisiaj, nie?
Różnej tej.
Tak, tak. Galeria piernika. To mnie interesuje właśnie.
Idziemy?
Dietetycznie będzie. Weekend będzie dietetyczny.
Co ty gadasz?
A to jest kawiarnia.
Zobaczymy. A, chyba tak.
Ale zobaczmy, co tu jest w ogóle. Baton piernikowy, galeria. Serduszko za złoty 80.
O, jakie ładne.
Fajne. Krówka toruńska. O, ale jakie fajne krówki.
Ja myślałam, że to
Dom Mikołaja Kopernika. Proszę bardzo. Nawet mnie Toruń zaskakuje.
No, nie, naprawdę.
No, naprawdę fajnie. No. Ale jakie... O nie!
O!
Ja nie mogę, takie piękne. Krzywa wieża, Stare Miasto, Mikołaj Kopernik. Fajnie. O, ten jest najlepszy.
Ten fajny.
Ten mi się najbardziej podoba. To jestem zaskoczona. Nie, no to jest...
Jak ze Shreka, ten piernik. <laughs>
No, ale fajnie. Ten kurczę otwieracz jest fajny, podoba mi się. Firma Kopernik Toruń od 1763 roku pycha. Tu sklep z piernikami, tam z piernikami, tam były 4 wcześniej.
Już wielkanocny.
Ładnie. Toruń. Toruń mnie zaskoczył.
Tradycyjna z czekoladą. Wszystkie kosteczki i pierniki tradycyjne są na tym cieście. Ten regał to już jest zupełnie inna receptura, ulepszona przez
Mhm.
Dzień dobry.
Chyba będą króliczki.
O, mi się podobają tamte w czekoladzie bardziej. Znaczy te czekoladowe. Dużo tego jest. Zapraszam kolejny sklep z pierniczkami. A, takie na wagę. Do mnie przemawiają takie serduszka tylko. Takie.
Takie malutkie.
Pięknie pachnie. Baton taki sobie zjeść na raz. To ten, co chyba my jemy.
Mhm.
Taki, a tamte były malutkie, tak tamte. Piwo z Kopernikiem też jest.
O.
Mhm, fajne. Grzaniec toruński. Fajne takie. Regionalne, fajne.
Gdy ktoś, kto mi jest światełkiem, gaśnie nagle w piąty,
Zrobiłam sobie z Kopernikiem zdjęcie. Idziemy dalej zobaczyć, co słychać. Ja w gazecie w toruńskiej?
Co ty mówisz?
Tak.
<laughs> Jestem w gazecie, nie no.
I co tu pisze? Wywiad był z tobą? A czy z Kopernikiem się spotkałaś?
Z Kopernikiem się spotkałam. <laughs> Tego to nie. Ja jestem po prostu w szoku. Idę ulicą, a pan mi gazetę daje, że ja tu jestem w gazecie. Naprawdę jestem w gazecie. <laughs> Jesteś ze mną w gazecie, idziemy razem, nie?
Ale jaja.
I jeszcze jest napisane, że Toruń jest jednym z najstarszych miast na Pomorzu i w całej Polsce.
O proszę.
Wszystko zawsze jak gdzieś jestem, to jest najlepsze,
Najstarsze,
najwspanialsze.
najdroższe.
Tak, najdroższe Bristole. I że Toruń jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych polskich miast.
Myślałam, że Wrocław.
Ale piszą, żeby wchodzić na YouTube'a i zostawiać łapki?
Tak, i jest tutaj napisane zapraszamy do subskrypcji i polubień Sylwia K Podróże. To dziękuję na YouTube'a. Super Toruń. Toruń <laughs> mnie zareklamował dzisiaj. Precelki to są krakowskie. O. Ja jestem zaskoczona, że jest tyle sklepów, cukierni i tak dalej z piernikami. Filmów to ja tak nie oglądam stąd, na przykład z Torunia nie oglądałam, ale nigdzie tak nie wyczytałam, że po prostu tak dużo jest tego wszystkiego, tak? I jest po prostu sklep za sklepem, sklep za sklepem, więc jak ktoś nie kupi sobie piernika od razu, to będzie za 5 minut miał, za 10 minut, za 15 następną okazję.
Na każdym rogu.
Kawowe. O, to są te dobre. Chyba, nie? Co takie były w białej czekoladzie.
Chyba tak.
Mamy jeszcze różne inne trunki i tak dalej. Toruńskie. Same pierniki. Idziemy spróbować. Te w ciemnej czekoladzie też są dobre. Kościół Świętego Jakuba przy rynku nowomiejskim. Panorama Torunia. Dzień dobry pani, jak się pani podoba w Toruniu? Mi się podoba.
Jest bardzo fajnie. Smaczne pierniczki. A tutaj stanęłam, bo tu jest taki
O.
Sławomira Mrożka.
Co mnie zaskoczyło w Toruniu, bo to jest najfajniejsze opowiadać, bo tam pokazywać to zawsze można. Takie spostrzeżenia i w ogóle, że ja wchodzę do pierwszej lepszej, można powiedzieć, no do pierwszej można powiedzieć od dworca, jak się idzie na rynek, tak tutaj.
Piernikarni.
Tak, piernikarni i tu nagle, tak, często ja chciałam kupić pierniki, a pani mówi, proszę się poczęstować i w szoku byłam, że tak chciałam tego piernika spróbować.
Częstują piernikami. Takie gościnne miasto, społeczeństwo.
Bardzo, bardzo, bardzo tak. W drugim też poczęstowali. Tam były inne pierniki całkiem, nie?
Tak.
Tutaj te były najlepsze. Pierwsze były właśnie najlepsze. Dużo, dużo ludzi jest. O, tam coś też jest fajnie. Fajne uliczki też takie.
A to jest muzeum.
Analogiczny złości
O, a fajna uliczka.
Do niedzieli arkuszu. Lukier miód, liryczne cudo, kochaj mnie mimo wszystko.
O, jaki serial.
Piernikarka toruńska. Powinna mieć tu pierniki do A, ma pierniki.
Można apteki.
O, a zobacz, powinna mieć pierniki, mówię.
O!
A ma, tylko nie do jedzenia. <laughs> Taka źle jakoś, nie?
Masz pusto?
Tory tramwajowe, proszę.
10 zł.
O, to tanio nawet jak
Cała czy pół? Cała.
Cała!
5 zł za łyżeczkę.
Tylko jak w domu, bo to domowe jadło.
Dzień dobiega końca, sobota się kończy. No, kilka godzin na rynku. Fajnie. No i dobre pierniczki oczywiście.
Spokojne miasteczko.
Kawka też była dobra. Za wiele tutaj też nie ma do zwiedzania, bo są te 3, 4.
Dużo jest tych muzeów.
Tak, piernika.
No. Chyba z 5 albo z 8.
Są te... A tak? To nie widziałam tyle aż.
Przynajmniej na mapie.
Dużo jest tych piernikarni. Można się poczęstować też za darmo, ale no trzeba zawsze coś tam kupić też, no bo tak, żeby spróbować, bo tam wiadomo, trzeba popróbować i no i to będzie tak na tyle z takiego, no, takiego dnia w Toruniu. Ciekawie. Jutro może, my jeszcze będziemy jutro, więc może coś jeszcze ciekawego będzie. W niedzielę też będą czynne piernikarnie, no to może coś innego skosztujemy, zobaczymy, tak? No my się żegnamy, jest zimno, więc jeszcze podsumowanie jak pod każdym filmem, bo to jest fajne. Głównie w Toruniu to pierniki.
Pierniki i pierniki.
I pierniki. <laughs> Tak, i pierniki. Krzywa wieża tutaj obok.
Napiszcie w komentarzu, kto był w Toruniu i jadł piernika.
I Katarzynki nieraz jadą, ale zjeść piernika w Toruniu to jest inny smak.
No oczywiście.
No.
Tak jak kremówkę w tym Krakowie.
W Krakowie. Tak, szkoda, że jeszcze jej nie zjadłam, ale już cała Polska wie, że nie jadłam, więc jak przyjadę, to na pewno zjem.
Albo ktoś ci wyśle pocztą kremówkę.
O! Nie, no fajnie, zimno tylko jest, ale to nie przeszkadza w spacerze. Jeszcze Wisła do przejścia, bo mamy hotel po drugiej stronie.
Ale ładnie most oświetlony.
O, to jeszcze pokażę ten most. No i Wisła. Wisłą można wrócić do Warszawy, <laughs> jakby tak się uprzeć.
No można.
I widzimy się w kolejnym filmie. I jak
W innym mieście w Polsce. Co?
myślałam, że powiesz w innym wymiarze. <laughs> Że już mówię to tak.
W rzeczywistości.
O, teraz już nie wieje.
Bonus dla oglądających. O, jak się ciepło teraz zrobiło na moście. I Wisła pod mostem płynie. Piękny zachód słońca jest. I Polska też może być piękna, nie tylko RPA i zagranica. Tutaj jest dworzec, chciałam powiedzieć Bydgoszcz, tak mi się kojarzy, wiesz. Toruń Główna, Toruń Główny z Bydgoszcz Główna. Bardzo mi się myli, bo tak podobnie. No i tutaj jest taki hotelik fajny, zaraz przy pociągach, bo to jest specjalnie przy torach, bo my lubimy kolejowe hotele, prawda? Widok na dworzec. Widok na dworzec. Fajny taki hotel. No, fajnie. To o to mi chodziło po prostu. Tutaj mamy kolację, śniadanie, fajnie. Bardzo fajnie. No. Bardzo dobra kawka. Tak fajnie, dosyć fajnie. Taki hotelik. Tutaj są pokoje. Zobaczymy, jak jest w pokoju. Pokój wygląda bardzo fajnie. Też fajnie wygląda pokój. Łazieneczka bardzo, bardzo ładna. Ładny prysznic. Stolik mamy. Nawet duże pomieszczenie. Stolik fajny.
Tak, najważniejsze właśnie, żeby komfort.
Szklaneczki, telewizor.